Wieża widokowa na Górze Wszystkich Świętych w Nowej Rudzie to kamienna budowla o wysokości 15 metrów. Została wzniesiona 1913 roku. Ze szczytu rozciąga się panorama Gór Sowich, Gór Stołowych oraz Karkonoszy. Ta wieża to dla mnie coś więcej niż punkt widokowy. Jest jednym z symboli moich rodzinnych stron. Z tego miejsca rozciąga się widok na Góry Sowie i ziemię kłodzką. Tereny, które znam od dziecka i do których zawsze będę wracał.